I, I spojrzał Logan, że to, że ona followuje tylko mnie. <laughs> Je, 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 je. Ciśniemy, ale ciśniemy tą, tą furą. Panowie, oby tylko policja, kurwa, nie, nie stała gdzie.
O. No i to masz, babo placek, kurwa.
To nie wydaj na głupoty, na drogie koszule, okulary i tak dalej.
Wydam na mandat.
No.
Mówią coś.
Nie słyszę.
Z dziewczyną, Logan z dziewczyną gada.
Mówiłem się najeb...
Co?
A, nie, nie, spadam stąd. Mówiłem, że mówię, mówiłem się na jebanko.
Dobra.
A on z nią zawiro...
<laughs>
Serio?
Tak, no stop, no.
<laughs>
Jebana dziwka. Z kitem się łatwo.
Gdzieś tu jeszcze, panowie, powinny być worki, ale zastanawiam się, czy to tu myślicie?
Yy, poczekaj, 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 chyba nam się koło z tyłu zablokowało.
Jak to?
No, po, pojedź do przodu. Zobacz, jakie ślady czarne zostawiają opony.
O. Cały czas?
O, o widzisz? Tak.
Hamuję.
Ręczny, ręczny.
Ręczny spuść.
Ręczny, Logan.
Spuszczony, spuszczony. Dobra, panowie, dwa wory. Dobra, to ja skoczę.
Logan. Do robota już chyba będzie.
Okej. Uważajcie, panowie. O!
O! Nic się nie dzieje, diabła mnie. Jest gites, spokojnie.
Dobra.
Następnym razem może otworzymy bramę po prostu we dwójkę.
Dobra.
Rosalia fo- followuje tylko Felipe? Jak to? To była Rosalia? Ta, do której zagadał? <laughs> Tak, to była ona?
Okej, jedziemy na Insane Road.
A, i, i spojrzał Logan, że to, że ona followuje tylko mnie. <laughs> Je, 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 je. Logan, nie wydurniaj się tam, bo spadniesz.
Dobrze.
Piciu, zaraz się napiję. Ale ciśniemy, ale ciśniemy tą, tą furą. Panowie, oby tylko policja, kurwa, nie, nie stała gdzie...
O
No i to masz, babo, placek, kurwa.
Kurwa. To przyzielone było. O co chodzi?
Weź, kurwa. Chuj wie, o co chodzi. Zaraz się dowiemy.
Zjedź, on chyba palcem coś pokazuje. Zjedź w prawo skrzyżowania.
Zjedź jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze dalej.
I ain't worried about none of these Uncle Toms, man.
Parking restauracji, musisz stąd wyjechać.
Kurwa, to zdecyduj się, panie.
To może wcale mnie pan nie zatrzymuje, jak się nie ma gdzie zatrzymać. Tutaj jesteśmy na prawoskręcie.
Nie wiem, czy to... Nie wiem, czy to nie jest e, przypadkiem... trzy osiem.
Niezdecydowany. W prawo, w lewo, prosto. Może pojedzie z nami, pomoże nam śmieci zabrać.
Oby tylko nie było dużego mandatu.
Pan Scott?
Ja jak leci?
Dobrze, dobrze leci. A jak tam?
Ta jest w porządku. A zatrzymałem cię, bo przekroczyłeś prędkość. Mam nadzieję, że o tym wiesz.
No, śpieszymy się, wiesz pan, jak to jest na robocie, no.
O.
Chcemy dojechać na czas. Szef u nas tego rozlicza, nie tylko z paliwa, ale też z wykonanej pracy, jak szybko, no. Dlatego pracujemy w tak prężnym zespole czteroosobowym.
O, no rozumiem, dobra, daj mi twoje I D i... Albo licencję kierowcy i dokumentację tego wozu. Skoro to jest firmowy, to powinien być w schowku.
A pan się wylegitymował?
No przecież widzi moją odznakę na piersi.
Trzymaj.
Gdzie?
Okej, poczekaj tutaj. Yy, zaraz do ciebie wrócę. Nie dzwoń po nikogo i tak to.
Dobra. Nie chciał, żebym zadzwonił pewnie do jego matki.
Ty, a ja, ja,
<laughs> Żartuję.
Mam nadzieję, że nie będzie za dużego mandatu. Czy tam też cytacji.
A tutaj znalazłem jakąś bułkę w śmietniku. Jadłem sobie ją.
No, smacznego. Mogłeś mi ją zostawić, po tym mandacie pewnie też będę musiał szukać. Czy też, jak to mówią, cytacji.
<laughs> Mogę ci czegoś poszukać, jak chcesz.
O, rzuć okiem.
Dobra.
Pokażcie mi tego szota. Ale ciśniemy, ale ciśniemy tą, tą furą. Panowie, oby tylko policja, kurwa, nie, nie stała gdzie...
No i to masz, babo placek, kurwa.
O kurwa mać.
O.
Policja, kurwa, nie, nie stała gdzie...
O.
Odil Dobrody trzydzieści jeden followersów, ja pierdzielę. Gość się nie zatrzymuje.
Pięknie jakby ze scenariusza, no. Kurwa mać. Ale nie cisnąłem aż tak mocno, z tego co widzę tutaj na liczniku.
Ci masz tam dwa tygodnie, żeby zgłosić się do dowolnego stacji policji bądź departamentu szeryfa. Inaczej zostanie na ciebie nałożone poszukiwanie, rozumiesz?
Dobra. Jaka, jaka wysokość? Jaka kwota?
Oh, just house.
trzysta pięćdziesiąt dolców, trzysta pięćdziesiąt dolców.
I'm gonna surprise him.
Dobra.
I need some sex, okay? Yes, Tasha, I do remember what happened last time. Why you gotta wreck my flow?
Dzięki.
Because that bitch is in jail now. That's how I know. He's not anymore, okay?
Poczekaj jeszcze, podpisz mi się tam na dole. No i, no i wiadomo, no.
Whatever, girl, you being a hater. Call me when you feeling supportive of me.
A jaka jest pańska godność, panie oficerze?
Hazuko, Hazuko Re.
A, Korea.
A, zostaw dla siebie, zostaw dla siebie cytację, z nią się udasz.
A, dobra.
Ja biorę tylko długopis. Dobra, nie zatrzymuję was dłużej, skoro wam się śpieszy, trzymajcie się, dzięki.
Dzięki.
Jo.
Dobra. Wóz firmowy, szary truck, Hazuko Re, L S S D, przekroczenie prędkości, komentarz. Mam dwa tygodnie na to, tak?
I ile kasy, Montes?
trzysta pięćdziesiąt.
Dobra.
Do przeżycia.
Ty, ale powiem ci, że ty jesteś jakimś...
W pewnym momencie powiedziałeś, że dobrze, że policji nie ma i oni wyjechali. To ty już
E...
Tak.
widziałeś ich wcześniej?
Nie, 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 nie widziałem.
Kurwa się to złożyło.
Chyba jesteś jakimś wróżbitą, powiem ci, bo chyba le- lepszego timingu nie mogłeś się, znaleźć.
No. Może, muszę zmienić chyba zawód, no. Zdążyłem powiedzieć policja i się pojawiła, kurwa.
Tak.
Muszę, muszę myśleć o jakichś zajebistych dupeczkach w krótkich spódniczkach, no. Wtedy może będzie inaczej, no.
Powiem ci, że chyba lepsze to przekroczenie niż czerwone światło.
O, właśnie idzie jakaś. <laughs> Siemano. Kurwa.
Damn, bro.
Policja, po... A, policja, tak.
Psiarnia, psiarnia.
Mhm.
Kurde, my już musimy tankować.
Ten dźwięk wszędzie rozpoznany. O właśnie.
Kuruma?
Kuruma, kuruma.
Paczek poszedł, paczek poszedł, widziałeś na, na czerwonym?
Tak, na policja.
Oczywiście. No, bez kitu.
Chyba że nie mieli szans już go dziabnąć, nie? Bo
Dobra, jadę. Wikowi dzięki za dziewięć miesięcy, siema.
Uwaga! Wow, ale co jest?
Jak wyjechała, co? Z klifu.
No.
Stacja benzynowa po prawej. Może zatankujemy.
Tak jest. Kto tym razem? Biorę mandat na siebie, panowie, ale...
Tankuję na fulla.
Zatankujesz na fulla?
Tak.
Dobra.
Dam ci stówę na ten mandat.
O, dzięki.
Trzymaj.
Dzięki, ba babi.
Tylko nie wydaj na głupoty, na drogie koszule, okulary i tak dalej.
Wydam na mandat.
No.
Co to za pieniądze wszyscy przekazywane są?
A co?
No, dałem mu na mandat. A czekajcie, wy, wy, wyrzucę
Ile?
Ile?
śmieci.
Piątkę za tą zapalniczkę, którą sprzedałeś?
Stówę dał mi, sto dziesięć. Co, co?
A. Nie, bo sprzedał zapalniczkę.
Jakie...
Babi sprzedał zapalniczkę.
Dałem zapalniczkę za dziesięć dolców, dziewięć do przodu. Zobacz, jaka piękna rzecz tam jest na ścianie.
Gdzie?
Tam.
Jaką to ma pojemność banknot?
dziewięćdziesiąt litrów około.
Okej, dziękuję. Dobra.
A, bankomat.
Nie, na przypadek.
No.
Mamy linę?
Ho, ho, śmieciarą?
Nie.
<laughs>
<laughs>
O, raz dwa by poszło.
No tu jest taki, można powiedzieć, najb- najbardziej miejski bankomat, który jest najdalej od policji.
Ale najdalszy. C.
W sensie najbezpieczniejszy z wszystkich miejskich bankomatów. Jeszcze na północ miasta, na wylotówkę, jakby się jechało na Sandy, e, jest też taka stacja, na pewno kojarzycie niedaleko Hornysa. Tam jeszcze dużo się dzieje i to był plus, bo wiesz, ludzie podchodzą, podjeżdżają do tawerny, do burgerowni, więc nie zwróciliby uwagi, jak po prostu ktoś odjeżdża i szarpie bankomat ze stacji.
Mm.
Tylko musielibyśmy to, wiesz, zrobić tak na chillku. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale tak naturalnie. Jakby to było, mamy ten bankomat, szybka akcja i jazda, nie? Ewentualnie ten. Wygląda jak niezły kociak, gruby kot, duży filet. Dajcie go powąchać. O, powiem ci, że po węchu, po zapachu już potrafię o, o, ocenić, czy bankomat jest dobry, czy niedobry. Czy czuć dobrą sprężynę.
Komornika.
Mm.
Jest tylko dziesięć tysięcy droższa niż ta nasza w Sandy.
Myślicie, co w środku tutaj będzie?
sto dziesięć tysięcy, co?
No dziesięć tysięcy jest droższa niż ta w Sandy.
Stacja?
Czy dziewięćdziesiąt tysięcy kosztuje, tak?
No, przy... Ta, dziewięćdziesiąt, a tamta kosztuje osiem pięć? Czy osiemdziesiąt?
osiemdziesiąt.
Słuchajcie, jak chcemy zrobić w mieście bankomat, to możemy zrobić, tylko trzeba troszkę przemodelować nasz plan. Trzech podjeżdża pod bankomat, trzech go robi, a jeden już w kradzionym sportowym, czteroosobowym wozie czeka w miejscu przesiadkowym, czyli takim chamskim miejscu, gdzie jest koniec drogi, trzeba wysiąść z samochodu, przeskoczyć przez mur, siatkę, tam już czeka na nas gość i spierdalamy. Musimy znaleźć miejsce takie, że wiecie, ślepa uliczka i trzeba wyjść i przesiąść się.
A co wy, co myślicie o tym, panowie?
I ta czwarta osoba czeka w furze.
Co myślicie o tym, jak byliśmy wczoraj? No wiem, że źle nam się kojarzy ta wioska, w której byliśmy wczoraj, ale pamiętacie ten, to miejsce, gdzie Eddie mówił, że można przeskoczyć przez to ogrodzenie? Jakbym tam stał nawet drugą furą i by był problem, to moglibyście przejechać tam na górę, przeskoczyć i, i wsiąść do mnie do fury, nie?
No możemy, tylko czy to, to musi być takie miejsce łatwo też dostępne, znaczy, żeby nie jechać przez lasy i tak dalej.
Tak, bo tam jest trochę problem też z wyjazdem. Tak, tak. No to też racja.
Bo jak na przykład tutaj, wiesz, jedziemy, zatrzymujemy się w tym miejscu, przeskoczymy przez siatkę, no wiadomo, oni zniszczą tą siatkę, ale teoretycznie przeskoczymy przez taki murek i ty jesteś na plaży i my odjeżdżamy. Że wiesz, no ciężko się potem zebrać.
Tak.
Akurat cztery są. Wezmę ten ostatni.